Nie no, to jest spoko.
A idziemy patrzeć.
Znaczy jest to droga impreza, ale mi się to podobało. Fajnie, fajne widoki. Filip, weź swój bilet.
Chodzi?
Tak. Trzymaj.
No to drzwi.
Drzwi się same są.
Same się zamkną. Tu jeszcze nie.
Mhm. Ale może, że nie chodziliśmy tędy. Możemy poskakać i trampolinie wylatuj.
Filipo, ty wysiadasz sam, a Osiu za rękę z mamą.
A Osiu za rękę z Majką.
Jadę następnym, nie będę z wami jechał.
Wjechał.
Nie no, to jest spoko.
A idziemy patrzeć.
Znaczy jest to droga impreza, ale mi się to podobało. Fajnie, fajne widoki. Akurat w sam raz była pogoda, bo nie było jakoś tak super gorąco. Góry mogło być lepiej widać, bo trochę są za chmurami, ale myślę, że właśnie jak jest taka niepewna pogoda i nie wiadomo do końca co zrobić, to tutaj spokojnie <laughs> można przyjechać. A... Bo sama sobie ścieżka jest ciekawa, bo to nie jest tylko samo przejście, ale są też jakieś takie e, ciekawe informacje przyrodoznawcze mm, i ekologiczne. Dzieciaki tam miały takie atrakcje w postaci tak zwanej ścieżki adrenalinowej, czyli takie przejścia po jakichś ruszających się kładkach e, i między e, takimi figurkami drzew, czyli taki mini tor przeszkód. E, samo wejście na górę jest też dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych, bo jest cały czas płaskie, nie, to nie jest wejście po schodach, tylko to jest pochylnia.
Ej, mama. Mama.
Na samej górze jest rozciągnięta siatka i można się przejść, a widok jest pionowo w dół, więc chyba wysokość trzydziestu pięciu metrów.
Można też zjechać, jest taka zjeżdżalnia szybka rura, ale my się na nią zdecydowaliśmy, bo trzeba mieć co najmniej metr dwadzieścia, a ani Filip, ani Oskar metra dwadzieścia nie ma, więc ojej, ale szkoda. Na dole jest plac zabaw dla dzieci, są też płatne trampoliny, jest taki bar na zewnątrz, a w środku restauracja z takimi typowymi cenami jak na takie miejsce, także tu nie jest jakoś szczególnie drogo. Takie dania wahają się między dwadzieścia a trzydzieści pięć złotych za, za jedno. Jest też sklepik z pamiątkami, my sobie kupiliśmy magnesik. Czy są tutaj jeszcze jakieś atrakcje? Aha, jest też taki tor saneczkowy z taką pochylnią i można sobie zjeżdżać.
Tu jest to, co widać, ten, ten tor.
Nie wiem, ile to kosztuje, to ogólnie najczęściej to jest, tego typu atrakcje są fajne.
A zjazd ile kosztuje we, w środku już we, w tym? Dwa euro.
Tak, zjazd, zjazd tą e, zjeżdżalnią, e, taką adrenalinową kosztuje dwa euro. Na górę e, można albo wejść a, trasą taką, która wiedzie e, wzdłuż lasu. E, można też wjechać gondolą, e, taki wjazd w dwie strony, znaczy wjazd i zjazd oraz wejście na tą trasę e, ponad koronami drzew kosztowało nas czterdzieści dziewięć euro, e, czyli w około dwieście złotych. I to jest pakiet rodzinny, czyli za dwóch dorosłych i dwójkę dzieci. Samo wjazd i zjazd dla dorosłego to jest dwadzieścia euro. A jeszcze parking. Parking kosztuje trzy euro. E, można płacić kartą. Właściwie tutaj wszędzie można płacić kartą, ale też na parkingu, co jest miłą niespodzianką, bo zastanawialiśmy się właśnie, czy będziemy musieli wymienić euro, czy może da się zapłacić w złotówkach, a po prostu okazało się, że można było zapłacić kartą bez najmniejszego problemu. Ja muszę wam dać bilety.
Bieg! Filipa!
Oskar, ty idziesz, ty przejdziesz dołem.
Dobra.
Tak.
Ja się...
Filip, czekajcie, zachowajcie odstęp. Do Filipa, idź do Filipa.
Można sobie patrzeć.
Tak.
Ale na co?
Na razie na nic, no tam dalej będą widoki.
Ale tutaj jest na lotnisku.
O, chyba damy radę ułożyć. Patrz, po polsku jest P, T, A. Aha, po słoweńsku, po słowacku podobnie. Ptak.
Tak.
No, Filip, daj mu.
Ale muszę ułożyć drzewa.
Pewnie jeszcze...
A, i nawet po angielsku.
Po angielsku.
Co mam się wypowiedzieć?
Nie, o wie, że filmuję, a przy okazji będziesz to.
Okej.
Co to mama jest?
Tu pokazane e, brzoza.
Lek.
To niewymagające, szybko rosnące drzewo, które jest często sadzone podczas rekultywacji krajobrazu. Jej kora w młodości na gałęziach jest brązowa, później zmienia się w białą. No, czekajcie, bo tu jest takie, widzicie? No. Wcale nie tak łatwo przejść.
A to nie było.
Wow! A ty stawiasz nogi. Czekaj. No, puść rękę.
Trudne? Mama trudne? Mama trudne?
A z Oskarem to wiesz.
Dla mnie to było O!
A fenyőfadíj kulcsát.
Amúgy igen. Nem, hát rá tudnád innen dobni. Na menjél át. Aha. Csak utánad.
Ty nie. Co? Nic nie zrobiłam, tylko zapiłam, żeby ci nie spadała.
Apa. Apa. De nagy is figyelj, a te lábad az még nagyobb az enyémnél.
Filipa zawołamy. Przyjdziesz, Filip, do nas? Na stojąco.
Nawet chodzi Castello, ty byś Nem ijedtől, mert rájöttem, hogy nem tudna esni. Nem tudok leesni.
A on chce.
Mam lęk wysokości.
Boisz się? Będziemy razem?
Stawili to samo osobę, nie?
Ja na tylko
Anya, ne egyéb, nagyon rossz. Ma mondom, gondoltam.
Pierwszy mamy.
Tam z boku, poď sem sem. Ale to je dobré, nesmí se dívat dolů, to by tam nebylo.